Cześć wszystkim, i witam w kolejnym poradniku. W tym poradniku pokażę wam, jak zainstalować taki pasek tutaj, to jest Rockdock. Tak, tak, dobrze czytam, Rockdock. To jest taki pasek z systemu operacyjnego Mac. To jest taki ułatwiający taki skrót do programów. Że mamy wszystkie programy na wierzchu i nie musimy mieć wszystkiego tam pochowane na pulpicie. Teraz pokażę wam, skąd pobrać. Wchodzimy na link podany w opisie, czyli na w w w kropka rockdock kropka com i wchodzimy w zakładkę Download i tutaj pobieramy Rockdock i tu się pobiera i mamy tutaj y, o, y, instalator i po prostu instalujemy i wtedy y, pasek mamy na pulpicie. I tu mamy tak, y, wchodzimy w ustawienia paska i tak, tu mamy ogólne, tu wybieramy język, najlepiej zaznaczcie sobie tą opcję, bo wtedy będzie się uruchamiał program przy starcie Windowsa. Tu mam takie zaznaczone. Dobra. Kolejna zakładka ikony. Wysokość, czyli jakość, jaka ma być jakość. Tutaj mamy nasze opcje, rozmiar, jaki chcemy mieć rozmiar. O taki możemy mieć, taki zwykły, mały, duży, co jak woli. Tutaj ma, dobra, tu mamy położenie, góra, dół, tu mamy różne położenia. Tu mamy przesuwanie, tak gdzie chcę to mieć. Tu mamy styl, jaki chcemy mieć styl, jaki ma wygląd. O, taki na przykład. Ja mam tak jak widzieliście przed chwilką, tu mam jakieś efekty, tutaj za, y, zachowanie i tutaj o programie. I tu mamy kliknąłem na ten przycisk i możemy sobie zaktualizować, jak jakaś będzie aktualizacja. Więc to było tyle na ten poradnik. Trzymajcie się i pamiętajcie, żeby nadusić OK, a ja nie naduszę, żeby nie mieć tutaj ustawione ładnie, jakby, jak przedtem miałem. I to było wszystko. Trzymajcie się i cześć.